Cześć, siemaneczko, mordeczki, jestem Smufek. Jak widzicie, do Minecrafta doszedł nowy tryb. Albo to się pokazało tylko dlatego, że klikłem świat, napisałem świat Paliona w nazwa świata, albo dodali nowy tryb w Minecrafcie i to jest tryb gry Palion. Jestem ciekawy, co tam będzie, bo coś nowego, coś nowego w końcu, więc stwórzmy świat i zobaczmy, co nam pokaże ten świat Paliona. Bo nazwałem świat Paliona, bo to będzie chyba świat Paliona, skoro jest tryb gry Palion. Więc sprawdźmy to i wczytuję nam mapkę i zobaczymy, co w tej mapce będzie takiego, że Minecraft sam dodał tryb Paliona, więc to mnie najbardziej zastanawia. Wczytuję nam mapę, nie ma żadnego cięcia, żeby nie było, bo jestem ciekawy, co to będzie. Wczytywanie terenu i co mamy, co mamy? Mamy... Nic nie mamy, to czemu to się nazywało tryb Paliona? Halo? Dlaczego to było pokazane, że to jest tryb Paliona jak... <gasps> Co? Co? Ej, czemu drzewa są z Palionem związane? Dirt też? Ej, o co chodzi tutaj? Ej, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Ej, czemu... Ej, ale czekajcie, gdyby pobawić się w ustawieniach, jestem ciekawy, czy tutaj będzie również ziemia zamieniona, więc czekajcie, wejdę w ustawienia i zobaczę, czy ziemia też będzie ustawiona. Ej, patrzcie to! Dirt też jest w Palionie! Drzewo, liście, czemu? Ale brzozowe nie są w Palionie, czyżby... Dlatego, że Palion ich nie lubi, tych brzozowych? Ej, nie mam Nie gadaj, że piasek też jest w Palionie. Ej, to jest naprawdę tryb gry Palion. No, musicie, no to widzicie to? Tu wszystko jest związane z Palionem. Ej, dosłownie wszystko, czy... Ej, nie, no czekajcie, zbierzmy drewno i zobaczmy, co jest dalej, co tu będzie dalej stworzone, bo jestem bardzo ciekawy, jak to w ogóle ktoś stworzył, jak to Minecraft dodał, dlaczego Minecraft stworzył akurat świat Paliona, a nie na przykład mój, albo Bzyka, albo jakiegoś innego youtubera, tylko akurat Paliona doszedł świat. Świat, tryb gry, a nie świat, tryb gry, bo to jest... Co? Ekwipunek też jest związany z Palionem? Cały świat jest dosłownie związany. Deski też? Co ty gadasz? Ej, to jest niemożliwe, ej, naprawdę. Dobra, weźmy crafting, stwórzmy, bo jestem w szoku totalnym. Crafting nie jest, okej. Skoro crafting nie jest, no to dobra, weźmy patyki i zróbmy kilof. Kilof jest zwykły, tak? Czy kilof jest zwykły? Tak, kilof jest zwykły. A co mnie jeszcze... Ty, a na przykład płotki też są, skoro drewno jest? Sprawdźmy to. No nie gadaj, wszystko jest stworzone w stylu Paliona. Tryb gry Palion, faktycznie bez żadnej ściemy. No wszędzie jak popatrzycie jest twarz Paliona i to jest nienormalne. Ej, czuję się strasznie dziwnie, bo czuję się obserwowany z każdej strony, że wszędzie jest Palion, to jest nienormalne. No, kopujemy się na dół i wszędzie jest Palion. No, Stone też jest zamieniony w Paliona. Ej, patrzcie to! Ej, naprawdę, coraz bardziej zaczynam się czuć dziwniej. Przysięgam wam. Mówię szczerze, czuję się coraz bardziej dziwniej. Z każdej strony jestem obserwowany przez Paliona, tak jakby on Nie wiem, dlaczego tak, wy też tak macie. Sprawdźcie, wpiszcie również w świecie gry świat Paliona i zobaczcie, czy wam też się pokaże tryb gry Palion, bo jeżeli tak, no to mordy zazdroszczę wam również, bo jak mi się tak pojawiło, to w sumie wam też się powinno tak pojawić. Ale dlaczego tu wszędzie jest palion? Wszędzie palion, czuję się przytłoczony, dziwnie się czuję. No jakby na mnie z każdej strony patrzały te oczy, no patrzcie, no. No wszędzie, wszędzie jest palion. <laughs> Dziwnie się czuję, naprawdę. Dobra, zbierzmy tutaj. Nie, nie, nie. O, węgiel, weźmy od razu węgiel, się przyda. Ja już jedną rzecz zauważyłem, wy też to pewnie zauważyliście w ekwipunku, bo wykopując stone'a, do ekwipunku dropi nam cobblestone. Więc myślicie, wy też już chyba wiecie, o co chodzi. O co chodzi z tym cobblestone'em, już wam pokazuję. Bruk również jest w palionie, no bez jaj, wszystko tu jest stworzone pod paliona, to jest dosłownie świat paliona, tryb gry palion, świat paliona, wszystko to jest związane z palionem, no może prawie wszystko, bo nie wiem czemu brzozowe drewna, nie, ciekawe jak z innymi drzewami to wygląda. Co ja mogę zrobić z bruku? Mogę zrobić lepsze narzędzia, ale patyków nie ma, więc najpierw trzeba zrobić patyki. Patyki, patyki, za dużo chyba ich zrobiłem. Dobra, weźmy, zróbmy sobie narzędzia. Czyli coś tutaj kilo nie, siekiera nie, łopata też nie, mieczyk też nie. Myślałem, że te narzędzia też będą w trybie paliona, ale dobra, nie są. No nie musi być wszystko przecież, co nie? Więc chodźmy dalej i zobaczmy, co jeszcze może być zamienione w tryb gry palion. Sprawdźmy, sprawdźmy, chodźmy, czekajcie, przed siebie możemy iść. Jakąś jaskinię jakbyśmy znaleźli, to by było super, no nie ukrywam, byłoby fajnie. A ja się akurat napiję tutaj super raśnej wody. Skupka z palionowa, więc Palion style. Polecam kubeczki fajne, fajne, dobra. Co my tu mamy? Mamy tu dalej, dalej jest wszędzie palion. Czuję się okropnie, no naprawdę, gravel też jest zamieniony w paliona. Praktycznie cała woda jest w palionie teraz. Mnie to przytłacza, to jest bardzo dziwne uczucie, to jest naprawdę dziwne uczucie. No wszystko na tyle oczów na mnie patrzy teraz, naprawdę czuję się obserwowany. O, jaskinia, czy w jaskini coś fajnego? Ale jaskinia, ej, ziombel. Ja do niej chcę wejść. Ja chcę tam wejść, to jest potężna jaskinia. I hops. I hops. Czekajcie, mam pochodnie, mam węgiel, więc zróbmy pochodnie. No, dla naszego dobra oczywiście. I wchodząc do jaskini tutaj, znajdziemy jakieś żelazo. Fajnie by było zrobić sobie zbroję. Nie, nie, o nie, w pułapkę wpadłem. Tu nic nie ma, oprócz palionów. Wszędzie są paliony. No mnie to przytłacza, naprawdę. Już coraz mniej mi się to podoba. Na początku to było fajne, ale teraz już coraz mniej się, bardziej, coraz mniej mi się to podoba, jak mam być szczery. Ale dobra, zejdźmy na dół do tej jaskini. Ale cię kręcę. Co tu się... A! Nie bij mnie! Nie bij mnie! Nie bij mnie! Ha, bo ja cię uderzę. Dobra, idziemy dalej. Czy jest gdzieś żelazo? Ja chcę żelazną zbroję sobie zrobić, bo Chciałbym się czuć bezpieczniej. Halo, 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 żelazo. O, zombiaka słyszałem, o nie fajnie, nie fajnie, bardzo nie fajnie. Ja nie chcę słyszeć zombiaków, ja się boję zombiaków, że zawsze mnie zombiaki zabijają na początku gry. Dobra, chodźmy, chodźmy, czy tu będzie pułapka również? Tak, to jest pusto, tak, pusto tam jest, nic tam nie ma. Ej, patrzcie teraz to, zrzucam palionów, boom! Jezu, ale to okropnie wygląda, nie no, wygląda to w sumie fajnie, ale strasznie to wygląda. Wszędzie widzisz paliona. Masakra, ej, cyka mi się troszeczkę takie, to jest takie dziwne. Naprawdę to jest dziwne. No, <laughs> nie powiecie, że nie. Gdzie jest ta jaskinia wielka? Tutaj, dobra. Wejdźmy tam. Jakoś tak, żeby nie umrzeć. Więc hops, hops, ała. No jakoś, żeby nie umrzeć i zaraz... No nie gadaj, ja tam nie zejdę tak, żeby nie umrzeć. Tam jest woda, ale to mi nic nie da. Ja tu umrę! Czekaj, jak tak zejdę, to coś mi to... O, zobaczmy moje skille. Tutaj pyk, pyk, pyk. Tutaj postawimy, postawimy, dobra. I gdzie teraz? No i gdzie? Tam gdzieś mogę? Nie mogę. Weźmy tu. Zaraz zejdziemy, patrz. Ojeju, prawie spadłem. Dobra, tutaj dirtem się podbudujemy jeszcze. Na bank stąd już nie wyjdziemy. Czy ja mam piecyk? Nie mam piecyka, craftinga też nie mam, drewna też nie mam. Ale jestem agent. Poszedłem do jaskini bez drewna, kumacie to? Dobra, ja szukam tutaj żelaza, nigdzie go na razie nie ma. Halo, żelazo! Żelazo, żelazo! Ej, no nie ma nigdzie żelaza i ja stąd wychodzę, głupia jaskinia. Dobra, ja wychodzę z tej jaskini, zebrałem troszeczkę żelaza, udało mi się pozbierać. Mamy też kobla, więc teraz potrzebujemy, jak to się nazywa? O, węgiel. O, przyda się też, bo chyba węgla nie mam do przepalania, więc jest git, to dobrze, że się pojawił. Czemu ja wcześniej nie pomyślałem o węglu? Mogłem pomyśleć, jak byłem w tej jaskini. Dobra, wykopmy to. Ojej, czemu ten blok nie jest w palionie? Dobra, czyli że te podstawowe bloki tylko Minecraft zamienił dla paliona. Ej, jestem ciekawy. Dobra, oła, spadłem, chciałem coś powiedzieć, ale nie wiem, co chciałem powiedzieć, bo w tym momencie spadłem i mi to wszystko wypadło z głowy, to co chciałem wam powiedzieć przed chwilą. Dobra, chodźmy do góry. Tutaj jest, Jezu, ile tu jest zielonych palionów, masakra. Dobra, chodźmy ściąć drewno, zbierzmy i zróbmy crafting i przepalmy to żelazo całe, bo trzeba zrobić zbroję, kilo, iść po diamenty oczywiście, po diamenty, widzowie. Dobra, czekajcie, tu jest tak. Bierzmy to wszystko, przemieńmy teraz, nie wszystko może, co? Może tylko jedno wystarczy. Postawmy, zróbmy crafting z kobla palionowego. Powinien być piecyk teraz paliona, skoro zostało to zrobione z bloku paliona, to czemu to tutaj nie ma paliona? Halo Minecraft, macie jakieś bugi, naprawcie to, dobra, przepalmy. 17 żelaza mamy, ale tu jest palion, tu jest palion, tu nie ma paliona, dziwne. Dziwne, dziwne, dziwne. Przepalaj się szybko! No, nareszcie, dobra, jeszcze dwa żelaza, przynajmniej dwa żelaza, jeszcze jedno żelazo przepal mi, to zrobię sobie od razu kilof żelazny, bo to chyba na to każdy czeka, na kilof żelazny, na klatę żelazną. Czy będę mógł coś jeszcze zrobić? Będę mógł zrobić hełm, dobra, to niech się tam przepala, a ja zrobię sobie za ten czas kilof lepszy, żebyśmy mogli pójść po diamenty. Po diamenty, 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 dobra, mam 9 sztabek, tutaj mi się przepala, okej. I zróbmy sobie No nie gadaj.
No nie gadaj! Nawet klata jest palionowa, ej. Co? Ej, jak to? Ej, o co tu chodzi? Tu jest palion, a ja paliona nie mam na klacie? Ej, dobra, kolejny bug dla Minecrafta znalazłem, to ja chyba dostałem to w trybie testowym, nie wiem, o co tu chodzi. Ale tu jest palion, klikam prawy i nie ma paliona. Zniknął. <laughs> Czemu? Ale nawet w sumie dobrze w sumie, bo mieć paliona na klacie to już za dużo chyba. Dobra, weźmy jeszcze hełm, czy coś jest z palionem związany? Nie jest, dobra, mamy jakąś zbroję. Więc teraz to możemy iść na spokojnie po diamenty, więc wkopujemy się w jaskinię i idziemy znaleźć diaksy. O nie, ja umrę, nie mam jedzenia. Halo, i wrócę po jedzenie. Dobra, wkopałem się w dół, żarcie mam, idziemy kopać diaksy, idziemy szukać diamentów, bo jestem ciekawy, na przykład czy bloki są zamienione również, znaczy bloki surowców, czy taki blok surowców jak żelazo, czy złoto, czy na przykład diamenty są zamienione w paliona, czy może nie, więc się zaraz tego dowiemy, jak znajdziemy jakieś diamenty. A też jestem ciekawy, jak to wygląda na przykład w przypadku zbroi z diamentów, czy również też jest tutaj na klacie palion. Bardzo fajny sposób tutaj Minecraft wymyślił, że dodali taki tryb. Dobra, idziemy przed siebie, jakieś tutaj na szczęście mam Optifine'a i nie muszę stawiać pochodni, bo wszystko mamy oświetlone i nie trzeba stawiać, żeby oświetlać. Ale dobre. O, diaksy! Ej, ile tych diamentów? Raz, dwa. Smufek dokonał postępu diamenty! 4, 5, 6, 7, 8, 9? Tylko 9? Ej, nie, jest git, dobra, 9! To sprawdźmy. Ej, fajnie. To jest chyba największa ruda złoża, dobra, czyli blok diamentów jest również z paliona, sprawdźmy. Nie gadaj. No nie gadaj, że blok diamentowy też jest z paliona. No co ty nie powiesz, a zbroja? Czekajcie, zróbmy klatę. Klata nie jest. A spodnie? Też nie są. No dobra, ale to zróbmy spodnie sobie, żeby mieć jakąś zbroję. No nie no, w ekwipunku jest palion, ale na zewnątrz nie ma paliona. Czemu to tak działa? Coś zepsutego jest, dobra. Ej, w sumie no ja się chyba z wami już pożegnam. No bo co, sprawdziliśmy chyba wszystko. Wszystko jest zamienione w paliona, prawie wszystko, prawie wszystko. Więc mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Widzimy się już jutro o godzinie 16 albo o 19 na live'ie. Jeśli nie ma o 16 odcinka. Albo w weekendy o 12. Więc narka.